Cześć, siema ziomeczki, witajcie w kolejnym odcineczku. Ja jestem Wariat12 z kanału Wariat12vlog. A dzisiaj otwieramy, proszę Państwa, Mystery Boxa. Mystery Box. A właśnie, ja może najpierw wspomnę, że jestem teraz w Londynie, dlatego możecie zobaczyć tutaj taki dziwny znaczek funt. To jest waluta londyńska, prawda? No i tak, Mystery Box. Nie wiadomo tak naprawdę, co tutaj jest. Napisali, że co najmniej 5, prawda, rzeczy. No i tak, ja to kupiłem za 10 funtów, mogę to sprzedać według opakowania za 25 funtów, więc, prawda, biznes, biznes. No i co? Otwieramy sobie. O, mamy jakiś nóż? No, dobra.
Mamy.
Wziąłem sobie nóż, bardzo ostry. Także wszystko powinno tutaj zadziałać. No i co? Ja najpierw może pokażę tutaj dla widza, do kamery.
Wow!
Okej. Jest coś. Będę robił tak. Jak taki, jak prawdziwy. Pierwsza rzecz. Breloczek. Breloczek jakiś. Nie, dobra, muszę to zobaczyć, co tutaj. O kurwa! Ze Star Warsów. Ten kubek. Zostałem. Nie no, to jest Mandalorianka, taki kubeczek z 20 zł. Leci to z 5 zł. Kolejny breloczek. Taki.
Bardzo ładne.
No, fajny. Proszę Państwa, zeszycik z Beatlesami. Taki, prawda, tutaj w linię. No, na lekcję. Fajny. No i najważniejsza rzecz, proszę Państwa. Plakacik Batmana. Na 80. urodziny Batmana taki kartonik. I z Mario. Mario i Luigi.
Ej, zajebiste w sumie.
Takie o. No to co? To jest już wszystko w Mystery Boxie. Więc tak. Dwa breloczki do wygrania oczywiście dla Was, dla widza. Robimy sobie giveaway. Pamiętajcie, żeby wziąć udział, oczywiście musicie napisać w komentarzu ciekawe, no po prostu gdzie przypniecie taki breloczek. Oczywiście zasubskrybować mój kanał. No i macie na to jakieś 2 tygodnie, ja się do Was odezwę potem, no i możecie wygrać takie breloczki. Także fajnie. No i co, to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo wszystkim. No i do zobaczenia. Cześć!